Oddałem prezent urodzinowy mojego syna i nie mogłem przestać się uśmiechać. Mój piętnastoletni Kuba całe lato odkładał z roznoszenia ulotek. Marzył o słuchawkach do grania. Wypatrzył model SteelSeries. Oglądał recenzje, robił notatki, miał nawet mini prezentację dla mnie. Dzień urodzin. Kupuję dokładnie te, znalazłem promocję. Podaję pudełko. Mina mu gaśnie w sekundę. Tata, to są na kabel. Trzymał je, jakby były brudne. Mówiłem, że potrzebuję bez kabla do streamów. Widzowie pomyślą, że jestem biedakiem, co używa muzealnych rzeczy. Widzowie. Na YouTubie miał w sumie osiemnaście subów. Jego kariera to granie w Roblox i gadanie do siebie. Tłumaczę spokojnie, że wersja przewodowa bywa lepsza. Stabilne połączenie, lepszy dźwięk. A on na to. Nikt już tak nie używa. To było modne dawno temu. Już pakował z powrotem. Możesz to oddać i wziąć bez kabla. To tylko trochę drożej. Tylko trochę. Jakby pieniądze rosły na krzakach. Bolało. Czytałem fora. Porównywałem parametry. Pytałem nawet sprzedawcę w sklepie muzycznym. Pomyślę, mówię cicho i biorę pudełko. On już w telefonie. Dzięki, tata. Wersja bez kabla to ta z R G B. I najlepiej biała. W kadrze wygląda czyściej. Kiwnąłem i wyszedłem. Następnego dnia stoję w kolejce do zwrotów w MediaMarkt. W brzuchu ciężko. Kolejka idzie wolno. Słyszę rozmowę przy kasie. Przykro mi. Karta została odrzucona. Spróbować inną metodę. Podnoszę wzrok. Facet w moim wieku. Fartuch roboczy z naszywką Piotrek. Obok córka. Może siedem lat. Papierowa korona z cukierni. Trzyma go za rękę. To spróbujmy tą, mówi i wyciąga drugą kartę. Drżą mu ręce. Też odrzucona. Mała ciągnie go za koszulę. Tato, nic się nie stało. Nie potrzebuję tabletu na urodziny. Możemy dalej używać swojego do zadań. Ramiona Piotrka opadły. Córka patrzy mu w oczy. Mówiłeś, że będę ćwiczyć czytanie. Mogę poczekać. Z tobą i tak jest fajniej. Zamarłem. Dziecko pociesza ojca przez stuzłotowy tablet, a mój syn w domu kręci nosem na drogie słuchawki, bo nie są bez kabla. Coś we mnie kliknęło. Podchodzę do lady i kładę pudełko. Przepraszam. Chcę oddać to i zamienić na ich tablet na kartę podarunkową. Piotrek odwraca się gwałtownie. Nie, proszę pana, nie możemy tak. Mój syn nie docenił prezentu. Mówię twardo do kasjerki. Pana córka doceni. Kasjerka kiwa głową i zaczyna robić zwrot. Piotrek dalej protestuje, ale podnoszę dłoń. Zróbcie mi przysługę. Chcę, żeby to trafiło do kogoś, kto będzie szczęśliwy. Oczy dziewczynki rozszerzyły się jak monety. Tato, ten miły pan kupuje mi tablet. Piotrkowi zaszkliły się oczy. Córciu, nie powinniśmy przyjmować tak drogiego prezentu od obcego. Dla mnie to nie jest drogie, kłamie bez wahania. Dla niej to skarb. Wychodzę na parking. Dzwoni Kuba. Tata, oddałeś słuchawki. Kiedy idziemy po bez kabla? Oddałem. Super. To kiedy nie weźmiemy bez kabla? Kuba. Cisza. Jak to? Nie miało być tylko wymienione. Miałeś szansę docenić to, co dostałeś. I ją zmarnowałeś. Wszystkiego najlepszego. Kończę rozmowę. Siedzę w aucie i patrzę przez szybę. Mała niesie swój tablet jak złoto. Ojciec ociera oczy. Patrzy w moją stronę i porusza ustami dziękuję. I wtedy właśnie nie mogłem przestać.